Zadzwoniłem na policję dla żartu, a moja mama została aresztowana. Kiedy byłem w zerówce, moja nauczycielka ciągle próbowała kłaść mnie na drzemkę, choć wcale nie chciałem spać. Bardzo mnie to denerwowało, więc postanowiłem się na niej zemścić. Poczekałem, aż się odwróci, podszedłem do jej biurka, ukradłem jej telefon i zadzwoniłem na policję. Zanim się zorientowała, powiedziałem już dyspozytorowi, żeby przyjechali, bo nauczycielka jest dla mnie niemiła. Kiedy to odkryła, wpadła w panikę i strasznie się wściekła. Zadzwoniła do mojej mamy, żeby mnie odebrała, a chwilę później w szkole pojawiła się policja. Dla pięcioletniego mnie było to wtedy super zabawne. Ale gdy wróciłem do domu, mama uziemiła mnie na tydzień i nie pozwoliła jeść pizzy, więc postanowiłem zemścić się też na niej. Skoro mój plan zadziałał raz, uznałem, że i tym razem się uda. Kiedy zasnęła tamtej nocy, zakradłem się do jej pokoju, wziąłem jej telefon i znowu zadzwoniłem na policję. Tym razem powiedziałem, że mama mnie bije i nie daje mi jedzenia. Nie wiedziałem, że tym razem potraktują to poważnie. Po chwili ktoś walił do naszych drzwi. Mama była przerażona, a kiedy dowiedziała się, że to ja zadzwoniłem, wiedziałem już, że przesadziłem. Policjanci zapytali, czy to, co powiedziałem, było prawdą i jako ostatni cios powiedziałem, że tak. Była noc, więc zabrali mamę na komisariat, skuli ją kajdankami i zaczęli przesłuchiwać. Na szczęście, gdy tam dotarliśmy, jeden z policjantów rozpoznał mnie z wcześniejszego wezwania i od razu zrozumiał, że to był tylko głupi żart.